Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Goc, jestem fizjoterapeutką po Gdańskim Uniwersytecie Medycznym. Szczególnie zainteresował mnie temat uroginekologii i w tym temacie postanowiłam dalej rozwijać swoją karierę. Uważam, iż jest to obszar fizjoterapii mocno niedoceniany w Polsce. Kuleje i pacjenci są źle zaopiekowani, szczególnie w szpitalach i w rehabilitacji poszpitalnej. Na co dzień do mojego gabinetu trafiają zarówno kobiety, jak i mężczyźni z problemem przeważnie nietrzymania moczu. U kobiet jest to związane z zaburzeniami statyki dna miednicy, licznymi porodami, ciężką pracą zawodową bądź zabiegami ginekologicznymi, które musiały zostać wykonane. Natomiast jak chodzi o mężczyzn, są to przede wszystkim mężczyźni po zabiegach prostatektomii, których w ostatnim czasie jest wykonywanych dość dużo. No i niestety ci panowie później borykają się z problemem nietrzymania moczu, na który oni są kompletnie nieprzygotowani i przerażeni. I wtedy pomocy właśnie szukają w tej rehabilitacji uroginekologicznej. Jest to dla nich taka ostatnia deska ratunku i nadzieja na normalne życie, na powrót do codzienności tej sprzed zabiegu. Zapraszam serdecznie na wizytę do siebie, zarówno mężczyzn, jak i kobiety. Przyjmuję na co dzień w Alfa Clinic w Gdańsku.